Witam, zapraszam na test nagrywania makro w Samsungu wb750. Jako test posłuży mi pendrive Corsair'a VoyagerGT. Wydał mi się dość dobry do tego typu testu. Przy okazji powiem kilka zdań na temat tego pendrive'a. Jest naprawdę bardzo fajny, odporny na wstrząsy. Prędkości, które podaje nam producent, rzeczywiście takie są. Dla odczytu jest to 220 MB na sekundę, a dla zapisu 55 MB na sekundę. Sprawdzałem, rzeczywiście tak jest. Jedyną wadą, jaką mogę sobie przyczepić do tego pendrive'a, to to, że ta gumowa osłonka strasznie lubi kurz i inne takie różne farfocle. Nie wiem, czy to widać, ale potrafi być to naprawdę irytujące. Jeżeli włożymy taki pendrive do kieszeni, po wyjęciu jest naprawdę paskudny, ale polecam nosić go na szyi, chociaż też to potrafi dać ten sam efekt, lecz nie taki sam, jak byłby w przypadku kieszeni. No to chyba tyle. Jak widzicie, makro w aparacie działa dość dobrze. Ustawiony jest tryb makro automatyczny, wycentrowany na środek. Kręcę to z odległości może 3-4 cm. No nic, oceniajcie. Krytyka się przyda. Na razie, cześć.